Można sobie wyjść tutaj niżej na schody, jest piękna pogoda, tak żebyśmy mogli taką piękną wspólnotą przywitać świętego Michała Archanioła. To jest dosyć pokaźna figura, waży około 70 kilo. Na głowie świętego Michała Archanioła jest taka piękna korona na znak królowania. Też obok Najświętszej Maryi Panny święty Michał Archanioł w niebie króluje. Po przyjechaniu kaplicy, samochodu kaplicy, ksiądz proboszcz otrzyma tą koronę i wniesie ją uroczyście do kościoła i tutaj w waszej pięknej świątyni nastąpi ukoronowanie tej figury. Tak jak wspominałem, święty Michał Archanioł w znaku tej figury przybył do nas z Kielc. Był w Kielcach, w dużej parafii, podobno największej w mieście Kielce. Wczoraj zakończyła się tam peregrynacja i dzisiaj przebył drogę z Kielc do Krynicy Zdroju. Na samochodzie kaplicy jest taki ciekawy napis: czas mocy i łaski. Czas mocy i łaski. My, drodzy bracia i siostry, możemy doświadczyć tej mocy i tej łaski. Jeśli otworzymy w pełni nasze serca, to tak jak przez łaskę sakramentów, do których przystępujemy, wtedy Bóg działa w nas i przez takie znaki także Bóg pragnie nam coś przekazać, pragnie dotykać naszych serc, tak, leczyć to, co jest chore, pragnie nas uzdrawiać, napełniać swoją mocą, mądrością. Wiecie, drodzy bracia i siostry, jak często się człowiek gubi w życiu, jak to jest tempo życia, jak trudno jest wybrać to, co dobre, to tym bardziej prośmy. Mamy taką okazję, że ten przemożny patron, patron Kościoła Świętego, w ostatnim czasie Ojciec Święty Franciszek poprosił także Ojca Świętego Benedykta i razem ustawili w ogrodach watykańskich figurę świętego Michała Archanioła.
Chcąc w ten sposób jakby po raz kolejny zawierzyć cały Kościół powszechny opiece i wstawiennictwu tego wielkiego patrona. On nazywany jest także patronem namiestników Chrystusowych. Wieloma czcigodnymi tytułami obdarzany jest święty Michał Archanioł. Szczególną także cześć odbiera na wschodzie Europy, na Ukrainie, w Gruzji i w innych wschodnich krajach, w cerkwi prawosławnej, w kościele grekokatolickim. Święty Michał Archanioł jest patronem wielu miast, również i w Polsce, a także niektórych państw, na przykład takiego ciekawego państwa jak Papua Nowa Gwinea. Oto otwierają się drzwi samochodu kaplicy i naszym oczom ukazuje się piękna, biała postać Michała Archanioła. Ksiądz proboszcz otrzymuje teraz do ucałowania relikwie naszego ojca założyciela, błogosławionego Bronisława Markiewicza, wielkiego czciciela świętego Michała Archanioła. Kiedy ojciec założyciel stanął przed wyborem patrona, to nie miał żadnych wątpliwości, że święty Michał Archanioł stanie się patronem nowego, rodzącego się zgromadzenia księży i sióstr świętego Michała Archanioła. Teraz są odbezpieczane pokrętła, które się zakłada na czas podróżowania i za chwilę ksiądz proboszcz otrzyma koronę, a wyznaczeni przedstawiciele naszej parafii podejmą tę piękną figurę. Święty Michał Archanioł w znaku tej figury jest przez artystę przedstawiony jak legionista rzymski. Legionista rzymski. Jest też tak ubrany jak żołnierze rzymscy. Trzyma w swojej prawej dłoni miecz, ale on przyjeżdża jako obrońca, obrońca przed złym duchem i on chce wstawiać się za nami. Natomiast na lewej jego ręce jest bransoleta z przedstawiającym orłem. Mówi legenda, że kiedy pielgrzymi podróżowali, szli pielgrzymce na górę Gargano, wykończeni wielkim słońcem, doczekali się tego, że pojawiły się orły na niebie i swoimi skrzydłami zacieniły ich drogę.
Dwóch może podchodzić?
Drodzy bracia i siostry, oto święty Michał Archanioł z góry Gargano, z tego cudownego miejsca, które nazwane jest niebiańską bazyliką, jest pośród nas. Prowadźmy go do naszej świątyni śpiewem wezwań.
Archaniele Boży, wstaw się u Boga za nami. Poczekajmy, niech figura wejdzie pierwsza. Cudzie stworzenia,
Staw się u Boga za nami.
Książę najprzedniejszy,
Staw się u Boga za nami.
Szermierzu do Boga Stworzyciela,
Staw się u Boga za nami.
Staw się do Boga za nami. Staw się do Boga za nami.
Chorąży Krzyża Świętego, Rycerzu Boga Rodzicy,